Dzień dobry! We vlogmasie numer 6. <laughs> Dobra, przywitamy się jeszcze raz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy w vlogmasie numer 6. Mamy czwartą
30.
30. Boże, nie widzę bez okularów rano. No i szykujemy się na lotnisko.
Tak. Kolbi spakowane, Kolbi zostaje u naszych dobrych kolegów. Wiemy, że będzie miał dobrą opiekę, ale mimo wszystko boli mnie serce, jak go zostawiam i jest mi strasznie smutno. I gdybym tylko mogła, to by pojechał z nami.
Będzie latał z nami, obiecuję. Dobra, zbieramy się, mamy 10 minut do wyjścia. Taksówka już jedzie? Czy jeszcze nie?
Nie, nie jedzie.
Jeszcze nie jedzie.
Ja wolę swetr i dawaj.
Dobra, to gul swetr, ja zamawiam taksę i zaczynamy paryską przygodę!
I dojechaliśmy na lotnisko. Przeważnie jak lecimy na tak krótko, to bierzemy tylko bagaż podręczny, ale tym razem mamy bagaż rejestrowany z myślą, że przywieziemy jakieś smaczki różne z Paryża, więc lecimy jeszcze szybko odprawić bagaż i na co?
Musimy, nie ma opcji.
Na odprawę celną, tak? Pęka mi, odpada mi ręka. Mam torbę i trzymam kamerę.
Przeszliśmy odprawę i teraz czeka nas jeden z lepszych punktów tej wycieczki, czyli śniadanie w Maku. Uwielbiam, zawsze na lotnisku. Biorę dwa razy bekon z serem i do tego kawka lub herbatka i właśnie idzie. Dzień dobry. Właśnie mówiłem, że to jest nasz najlepszy punkt. Jeden z najlepszych punktów tej wycieczki.
Punkt obowiązkowy każdej wycieczki.
<laughs> Tak. Smacznego.
Dziękuję. I wylądowaliśmy, kochani, jesteśmy na miejscu. Czekamy aktualnie tylko na taksówkę i lecimy do hotelu zostawić rzeczy. Doba hotelowa zaczyna się chyba o godzinie której? 14, 15?
Jakoś tak.
Tak, a jest godzina 9, więc trochę nam jeszcze czasu brakuje, ale zostawimy chociaż tam walizki, przebierzemy się może w coś i pójdziemy sobie po prostu na jakieś śniadanie już na miasto, żeby korzystać. Czasu mamy tutaj mało, więc chcemy go spędzić na 100%.
Pogoda w Paryżu nie zachwyca, jest mocno zachmurzone, ale chyba tam się jeszcze delikatnie przejaśnia, także jest nadzieja. Idziemy właśnie do hotelu. Pan wpadł po nas Teslą, także jest bardzo przyjemnie. Ania właśnie przerabia jakieś fotki z pracy i co? I nie mogę się doczekać pierwszego paryskiego śniadanka, bagieta, kawka. No i od razu lecimy, żeby zobaczyć wieżę Eiffla. A może jakieś prosecco od rana? W sumie jest...
Albo mimozę.
Albo mimoza, w sumie jest niedziela, to chyba przy niedzieli można.
Ja teraz pracuję, więc już za chwilę jestem wolna.
I dojechaliśmy do naszego hotelu. Jesteśmy w takiej fajnej, urokliwej dzielnicy i te kamieniczki od razu robią na mnie takie wrażenie, identyczne jak na filmach i na zdjęciach.
I zobaczcie, jak będzie pewnie wieczorem fajnie, bo to wszystko będzie tutaj się świeciło, więc będzie pięknie.
Si.
Jest tu bardzo, bardzo ładnie. Jest jeszcze bardzo mało ludzi. Wydaje mi się, że Francuzi chyba jeszcze śpią. <laughs> Ale nieważne, my się zbieramy i zaraz lecimy na miasto. Mam nadzieję, że jakimś cudem może nasz pokoik jest już wolny. Jest to możliwe, czy nie?
Nie, jest za wcześnie, na 100%.
No trudno, to się przebiorę w łazience. Może być i to. I wykrekałam dobrą nowinę. Michael powiedział, że jest to niemożliwe, <laughs> żeby pokój był już gotowy.
Jestem impressed. Jestem pod wrażeniem.
Ale jest, o, jaka tutaj atmosfera, ale mi nie łapie ostrości. O proszę, i teraz możecie zobaczyć. I lecimy do naszego pokoju. Nie wiemy jeszcze, jak on wygląda, w sensie wiemy tylko po zdjęciach.
Znaczy na zdjęciach...
Ale wiecie, jak jest na bookingu, że często te zdjęcia nie równają się rzeczywistości.
Tak.
Jest albo lepiej, albo gorzej.
Tam.
<laughs> I przeważnie nigdy nie jest tak samo, więc zaraz zobaczymy na live'ie, jak to wygląda.
Miejsca niż na zdjęciach. Nieźle.
No, ja bym powiedziała nawet, że jest bardzo ładnie. Co prawda byśmy woleli na szóstym piętrze niż na drugim, ale trzeba się cieszyć z tego, co się ma.
Tak.
No jesteśmy w jednej z lepszych lokalizacji, bo jesteśmy tuż w sumie w centrum jesteśmy, tak?
To jest 8. dzielnica. No tu jest tak w miarę bezpiecznie, jak rozmawiałem z panem od taksówki i jeszcze powiedział, żeby bardzo uważać na kieszonkowców i trzymać wszystkie rzeczy bardzo mocno, bo jeżdżą na motorach i jeżdżą w samochodach i po prostu no, wysiadają i wyrywają torebki i wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy, najdroższe, dlatego trzeba uważać.
Tak. Taksówką. Tak. Dlatego bierzemy ze sobą tylko aparat w rękę, ja torebkę, którą mam tutaj zawsze przy sobie i trzeba bardzo, bardzo uważać.
Ale też jak często słyszałem takie stereotypy, że Francuzi nie potrafią po angielsku rozmawiać, no to to jest racja. 100% racji. Tutaj totalnie nawet język komunikatywny, poziom komunikatywny jest na poziomie, nie wiem, 0. <laughs> Nawet pani na recepcji, gdzie myślałem, że będzie faktycznie mówiła po tym angielsku, no było się ciężko dogadać. Naprawdę było ciężko. Także to będzie tutaj wyzwanie. Ale jak wjechaliśmy, te wszystkie kamieniczki i park, wieża Eiffla, po prostu można się zakochać. Dobra, wystarczy tego gadania.
Nie mamy pasty do zębów.
Ogarniamy się i lecimy na miasto. Nie mamy?
Wzięliśmy szczoteczki, nie wzięliśmy pasty. Trzeba gdzieś do drogerii polecieć.
No to polecimy.
Ja się ogarniam, pomalowałam się i pierwszy raz użyłam pomadki z Sephory, którą ostatnio Wam pokazywałam, że była w kalendarzu adwentowym. Ogólnie jak jest zima, to nie maluję kolorem ust, tylko przeważnie jest to jakiś błyszczyk, balsam nawilżający. Ale chciałam spróbować kolorku i naprawdę jest bardzo fajny. Mi przypomina trochę to pomadkę z MACa Velvet Teddy. Jeżeli ktoś zna, ten będzie wiedział. Velvet Teddy jest moją ulubioną pomadką koloryzującą. I właśnie ten kolorek jest w miarę podobny, tylko jest na pewno bardziej matowa, więc jestem ciekawa, czy nie będzie wysuszała moich ust, które są już wystarczająco suche, ale kolorek mi się spodobał, jest to numer 13. Mówię Wam, żeby potem nie było pytań, jaką pomadkę mam na sobie i właśnie tak się prezentuje. Jesteś już gotowy?
Jestem już gotowy.
Podobno to na kobiety się czeka zawsze najdłużej. U nas jest totalnie odwrotnie. Ja od 5 minut siedzę ubrana, tak, a on jeszcze chodzi, a tutaj coś się przebierze, a to sobie coś weźmie.
Ha, od 5 minut. A nie od 10?
Slow motion, no jak zwykle. Jesteś gotowy, tak?
Jesteśmy w Paryżu. Tutaj czas płynie wolno.
Nie ta czapka. Weź tą drugą, nie pasuje ci ta.
To idę bez czapki.
Okej. To lecimy na śniadanie.
Si. Wreszcie się nam udało wyjść z hotelu, bo Ania się ubiera zawsze pół godziny.
Zobaczcie, jaką ma czapkę na sobie.
I
Wcześniej powiedziałam, że może jej nie zakładać.
Micha, mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia.
Tak? Daj mi spokój, nie bawię się w takie rzeczy.
<laughs> O, mocno. Ale tam jest chyba jarmark bożonarodzeniowy, także tam później pójdziemy, a patrzcie, co tutaj się wyłania zza chmur. Piękny widok.
Ale pojawia się powoli słońce, więc ja liczę na to, że zaraz będzie cieplej.
Wreszcie po wielu bojach trafiliśmy do restauracji, żeby coś zjeść.
I się trochę ogrzać. Ogólnie mówiłam Michaelowi, jest zimno, ubierz się. To słuchajcie, wzięłam mu czapkę, wzięłam mu szalik, wzięłam mu rękawiczki. Idzie w czapce z daszkiem i krzyczy tylko, Boże, jak zimno, ja zamarznę, czy mi odmarznie twarz, czy ja będę chory. I całą drogę do restauracji. I z menu wybraliśmy opcję śniadania, która kosztowała 14 euro i składa się to z jakiejś bagietki z masłem i konfiturą. Do tego jest rogalik, sok pomarańczowy i kawka. My domówiliśmy sobie jeszcze osobno prosecco i powiem wam szczerze, że troszeczkę spodziewałam się czegoś lepszego, no ale nic, masz bagietkę.
Miałaś napisane po francusku w menu.
Tak, dokładnie.
<laughs> Nie zrozumiałaś? No ja też nie.
Niestety nie. I tutaj powiem wam, że właśnie przeważnie te menu nie jest przetłumaczone, tylko wszystko jest napisane po francusku, więc nawet nie wiemy, co zamawiamy, no ale mam nadzieję, że chociaż będzie smaczne.
<clears throat> W końcu dotarliśmy do miejsca docelowego. <laughs> No, konstrukcja z bliska nie jest jakoś urokliwa, szczerze mówiąc, ale robi wrażenie.
Pewnie, że robi, ale na zdjęciach ładniejsze.
Zastanawialiśmy się mocno nad placem widokowym, żeby tam sobie pójść, ale jest chyba za zimno.
Tak, jakoś ładna jest wieża, ale nie mam parcia, żeby tam <laughs> wjeżdżać. Na pewno nie w tą pogodę. Jeżeli przyjedziemy sobie next time, wiesz, jak będzie cieplej, to może i tak, ale tak to wiem, że tam będzie jeszcze zimniej niż tu i będziemy tam dosłownie 3 sekundy i zjedziemy.
Tak. Ale obiecaliśmy sobie, że wrócimy tutaj na pewno na wiosnę, bo słyszeliśmy już od kilku osób, że jest na wiosnę, jest przecudownie. Pewnie kojarzycie z Instagrama ten słynny spot na zdjęcia robione przy wieży Eiffla. To jest właśnie tutaj na środku ulicy, bardzo ruchliwej. Obracamy się i mamy to cudo. Zaraz idziemy na fotę.
Ja chcę wspólną!
Jesteś gotowa? Na środku ulicy?
Tak.
Dobra, idziemy.
I dotarliśmy w miejsce widokowe? To jest widokowe, prawda?
Tak, na plac Trocadero.
Trocadero, dokładnie.
Jest cudownie.
Tak, mamy tutaj taki jedyny problem, że chcielibyśmy dużo wspólnych <laughs> zdjęć, a nie ma kto nam ich robić.
Nie ma kto nam robi.
Ale spotkaliśmy właśnie przed chwilą cztery miłe panie, które są z Polski i właśnie podłapaliśmy, że mówią po polsku, od razu podlecieliśmy, czy zrobią nam zdjęcie, więc zdjęcie jest z wieżą Eiffla. I co dalej, lecimy?
Coś zjeść.
Gdzie? Coś zjeść znowu?
Definitywnie. Znaczy nie pojadłem.
Ty byś tylko jadł.
Tam jest tam sam chleb, croissant, nie było nic, wiesz.
No ja się najadłam bardzo.
I przyjechaliśmy do miejsca z polecenia pewnej obserwatorki.
Tak, z Instagrama, która zobaczyła pierwszą relację z Paryża i od razu mi wysłała, idźcie koniecznie tutaj na zupę cebulową, więc <laughs> tak jest.
Także <laughs> no to jesteśmy. <laughs>
Idziemy się rozgrzać zupką. Mam nadzieję, że będzie dobra, tak jak mówiono.
Ty. A jest sporo osób tutaj, także cieszy to, cieszy.
I mamy to, została zrobiona w trybie natychmiastowym.
To jak to pachnie, Boże.
W ogóle w całej restauracji tak pachnie jedzonkiem. No i próbujemy. Pierwszy raz będę jadła cebulową zupę.
Czy kiedyś jadłem, ale to jest taka, wiesz,
A to jest specjał francuski, tak?
oryginalna, tak, tak.
No dobra, no to próbujmy.
Michael nie jest zbyt dobrze nastawiony do paryskiego metra. Wybieramy się właśnie na jarmark świąteczny. No i ceny taksówek są powiedzmy dość drogie. No i powiedziałam Michaelowi, że pojedziemy metrem, bo jest prosty dojazd, więc nie będziemy tutaj marnować na taksówki, jedziemy metrem. I zobaczcie jego zadowolenie. Pytał się 10 razy, czy na pewno, <laughs> czy na pewno
Nie no,
znajdziemy linię, którą mamy wsiąść.
chciałaś skorzystać z paryskiego metra, które ma 16 linii.
Tak, a ja stwierdziłam, że będzie to fajna przygoda. Co?
Nie no, będzie, będzie.
Zobacz, Warszawa, dwie linie, dajemy radę, tutaj 16 nie damy rady. Łatwizna.
Chyba nie jest nam dane <laughs> jechać tym metrem, bo nie można nigdzie biletów kupić. Także chyba wyjdę na swoim.
Ja już tutaj opanowałam z panem sytuację, wszystko mi powiedział, jak to zrobić. Idziemy kupić bilety.
Z jakim panem?
No spytałam się jakiegoś Francuza, czy może mi pomóc, bo nie wiem, gdzie kupić bilety na metro.
Tak? Zaraz się jakiś francuski zapytam o coś. Namówiła mnie. <laughs> A drzwi się otwierają 3 dni, mycha. Już byśmy tam dawno byli taksówką. I dojechaliśmy na jarmark świąteczny. Jak widzicie, za mną mamy diabelski młyn. Oczywiście nie ma śniegu i nie ma takiego polotu, takiego jarmarku świątecznego, ale na wejściu pachnie grzanym winem, kasztanami i będzie dobrze.
Idziemy się napić grzanego wina, bo jest zimno.
Właśnie jesteś wymarznięta, już ci chyba opadł entuzjazm. A jazda metrem nie była zła.
I co mówiłam?
A czy mówiłaś, ale po prostu ja wiedziałem, że to jest stare metro, a ja mam taką obiekcję do starego metra, jak jeździłem w Grecji, bo tam śmierdziało, tam byli sami kieszonkowcy, tacy mega szemrani ludzie i po prostu jak miałem tą wizję mojego poprzedniego metra, no to nie chciałem jechać, ale jest okej.
No to trochę też śmieszne.
Lekko może brzydko pachnie.
No, w tym pierwszym, w drugim już było spoko.
W tym pierwszym, w tym tak. I nie ma dziwnych ludzi, to najważniejsze.
I koszt takiego przejazdu to 2 euro na osobę, więc wydaje mi się, że metrem jednak w Paryżu bardzo opłaca się jeździć, bo stosunkowo właśnie do taksówek jest o wiele, wiele taniej.
No i szybko dotarliśmy. Si, dokładnie, także lecimy na jarmark. I mamy tutaj zakaz psów, także z Kolbim byśmy nie weszli tutaj.
Tak. Znacie już nas z tych historii, że zawsze jedziemy w jakieś miejsce i potem jest takie rozczarowanie, no z psem nie wejdziemy, więc odpada. A tym razem wchodzimy, moi drodzy. Pies jest w Polsce, w Warszawie, Kolbi nie pies.
Zwój.
I wchodzimy na jarmark w takim razie.
Tak jest. Ale ludzi, patrzcie.
Ej, a tam jest się zjeżdża sankami.
Masa.
Idziemy zjechać sankami tam, o!
Idziemy, idziemy.
Ale powiem wam, że tu jest mnóstwo, mnóstwo osób z Polski. Na każdym kroku słyszymy grupy Polaków i czujemy się czasami, jakbyśmy byli w Warszawie, a nie <laughs> w Paryżu.
Chciałabym, żeby taki jarmark powstał w Warszawie.
No, to prawda.
Warszawa ma to do siebie, że co roku jest to samo na Starówce, aż to jest po prostu takie już aż nudne, a tutaj no wspaniale zobaczyć coś innego.
A tutaj też nie wiesz, czy nie jest to samo co roku.
No dobra, ale mówię, że jest coś innego niż w Warszawie i teraz dla mnie to jest taki fajny szok, bo nie dosyć, że to jest 5 razy większe, to jest 100 razy więcej atrakcji i tego wszystkiego.
No tak.
I moi drodzy, w Paryżu znaleźliśmy białego grzańca. <laughs> Tak jest. <laughs> Udało się. Co prawda na początku myśleliśmy, że jest tylko czerwone, ale mamy to.
Po tych kubkach będziemy chyba robić alternatywnego vloga. I właśnie czekamy na wejście do budki ze zdjęciami.
Zobaczyłam i nie mogłam przejść obojętnie. <laughs> Będzie pamiątka.
Mamy to.
Co prawda chcieliśmy kolor, a wyszło nam czarno-białe, ale i tak fajne. Podobają mi się.
I wymarznięci wpadliśmy się trochę ocieplić, bo naprawdę mieliśmy szaliki, kurtki, znaczy Ania miała.
Nie miałam.
Ja nie miałem praktycznie nic, ale tak zmarzłem. I tutaj jesteśmy teraz właśnie w takim małym raju i będziemy się pluskać.
Tak, o ile woda jest ciepła, bo jak jest zimna, to ja nawet tam nie
Nie, na pewno jest ciepła, bo jest tutaj ciepło.
No, a tam naprzeciwko jest sauna, więc jeszcze sauny można się wygrzać.
No, chyba się trochę przeliczyłem. <laughs>
Nie jest ciepła?
Czy jest taka o, no ale dobra, wejdziemy, zobaczymy, no.
No to wskakuj pierwszy. Nie, tam, wskakuj pierwszy.
Dla Ani woda jest za zimna, także zostaje mi samotny, romantyczny wieczór w basenie. <laughs>
Ja jednak zrezygnowałam z pluskania się w tej cudownie ciepłej wodzie, jak to Majkę.
Nie, jest super.
Dla mnie jest za zimna. Ja mam tutaj jeszcze takie fajne leżaczki, proszę bardzo, więc ja się kładę na leżaku, niech on się pluska, a ja sobie odpocznę.
Dziękujemy za tego vloga. Mam nadzieję, że mała przechadzka po Paryżu Wam się podobała. Później nagrywamy kolejnego vloga i kolejne paryskie atrakcje. Także bądźcie z nami. Dziękujemy za wsparcie. Uwielbiamy Was, kochamy Was i widzimy się w kolejnym vlogu. Ciao.